Mroczny pasażer ze mną jedzie, siedzi obok, choć tyle pustych siedzeń. Zagubiony jak słowa w eterze, jeśli nie widzisz, spróbuj spojrzeć szerzej.
Pamięci, pamięci.
Po pierwsze,
It's real hip hop music.
Po drugie, Po, po trzecie,
I love hip hop.
Dla tych, co nie mogą.
Przetrwasz. I ani mi nie mów, że nie mam takich problemów, bo to bajeczka dla dziecka, to jest tak. Mamy po trzydzieści lat, wartości młodości zdmuchnął wiatr, więc koleś spadł. Każdego poranka i wieczoru sprawca hardkoru od dziesięciu lat, więc to jest jak rodzina, nie ma wzoru dla syna, to jest fakt. Bydlak spadł siłą meteoru, finał to nie brak wyboru, to był brak honoru w czynach, to nie tak, że był sam, bo to był brat, był jak rodzina, to był skład, który jak...